Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, kończy się tydzień w GTA, a co za tym idzie, chciałbym wam opowiedzieć, co warto w ogóle jeszcze kupić, zrobić w tym tygodniu, jeżeli tego do teraz nie zrobiliście. To będzie dosyć krótki film, ponieważ tydzień sam w zasadzie w sobie jest dosyć krótki i mało ciekawy. Nie wiem, no liczę, że następny tydzień, który się pojawi, no będzie bardziej interesujący i będzie coś ciekawego w ogóle wam do opowiedzenia, ale tak czy siak w tym tygodniu jest parę takich rzeczy. Jeżeli chodzi o premię, czy coś warto jest innego zrobić w tym tygodniu, to w zasadzie mógłbym to tylko i wyłącznie podsumować tym, że jeżeli nie macie kupionej myjni samochodowej i nie macie praktycznie wszystkich biznesów kupionych, no to nie ma to zwyczajnie sensu, ponieważ jest na safe premia razy 2, a tam dostajemy hajs za to, że mamy biznesy kupione. No im więcej, tym lepiej, więcej zarobimy. Także to jest, powiedziałbym, że jedyna taka premia, która ma w tym tygodniu największy sens, czyli odbieranie sobie tego sejfu. Jeżeli chodzi o następne rzeczy, mamy też oczywiście tutaj premię na, albo bardziej zniżkę na, jest to fabryka odzieży, także to jest akurat jedna z rzeczy, którą warto jest sobie mimo wszystko posiadać. Może sam sobie biznes nie należy do jakichś wybitnych, ale to jest kolejna nieruchomość, która rzeczywiście daje nam kolejną możliwość zarobku. Nie aż tak dużą, ale powiedziałbym, że wystarczającą. Dlaczego mówiąc, że nie aż tak dużą? Bo kiedy wejdziemy tutaj w Danner Brosa, bo możemy odpalić sobie choćby tę misję właśnie przez telefon. Mamy tutaj akta sztuki piękne, które są aktualnie na priorytetowych aktach, to znaczy to jest razy dwa, ale ta razy dwa jest tylko raz w tygodniu, przez cały tydzień później nie będzie można tego zagrać. Także to jest jeden z biznesów, który jest na premii. Kolejny z biznesów w zasadzie trochę się tyczy tego, że aktualnie jestem prezesem. Mianowicie mamy tutaj, kiedy jest sobie biuro, mamy tutaj sobie taki oto komputerek, no i siadamy sobie przed tym komputerem, korzystamy z niego, się logujemy, mamy też taki jak specjalny ładunek, mamy mapę magazynów i mianowicie każdy z tych magazynów jest na obniżce. Jako że mam same duże magazyny, mam tylko do zakupu duży magazyn, nie da się kupić małego ani średniego, ale wszystkie magazyny są na zniżce. Sam sobie biznes paczkowy może też nie należy do najbardziej dochodowych, ale czasem pojawia się na niego premia razy dwa. Raz na jakiś czas też może być premia, tutaj akurat to jest u asystentki tylko i wyłącznie do zrobienia sobie. Mianowicie coś takiego jak eksport dóbr mieszanych. To jest taka dostawa na doki za 50 tysięcy, ale pierw musimy chociaż raz w jednym magazynie kliknąć na bota, żeby przyniósł nam właśnie paczki. On nam przynosi od 1 do 3 paczek. Jest też tam chyba 1% szans na przedmiot specjalny, także też taka jest ewentualnie możliwość. I trochę można te magazyny traktować właśnie w ten sposób jako taki trochę pasywny, nie? Kiedy pojawi się na niego premia razy dwa, no to wtedy sprzedać te magazyny i coś się na tych po prostu paczuszkach wtedy zarobi. Jednakże trochę, trochę to trwa. Jednakże też mamy jeszcze jeden biznes, który już powiedziałbym, że ma największy sens ze wszystkich i też, że kiedy jesteś początkującym graczem, nawet jest warto też go sobie ogarnąć, mianowicie on jest w kategorii też duże pojazdy, to jest wytwórnia kwasu. Zrespię wytwórnię kwasu, żeby ci to pokazać, więc wchodzimy sobie tutaj, tutaj do środka i w środku, jak widzimy, mamy towar już do sprzedania, bo się napełnił. Sobie innym akurat razem go opchnę, kto wie, może akurat jutro będzie premia na niego, więc warto sobie zaczekać. Mamy sobie właśnie ten towar i to jest też towar, który ja sprzedaję tylko i wyłącznie jednym pojazdem, także też to jest luz. Nie ma na to nigdy możliwości, że kiedykolwiek na mnie napadną i mi zabiorą ten towar. To jest spoko sprawa, 350 tysięcy, nawet nie trzeba specjalnie jakoś się silić na tym, bo też szybko się to robi, w miarę 4 godziny. Jednakże, żeby w ogóle odblokować wytwórnię kwasu, to tutaj Sandy Shores będzie tutaj mniej więcej na tych ulicach taka żółta litera R i tak jak tutaj w rogu widzimy, że mamy coś, to tutaj będzie właśnie Drug Wars napisane, nie? Jakby to jest konkretnie ten wątek, musimy skończyć. Ogólnie tam jest 11 misji do przejścia, jeżeli chodzi o pierwszą dawkę i drugą dawkę, ale wystarczy, że przejdziemy pierwsze 6 i mamy wtedy dostęp do wytwórni kwasu. I możemy sobie wtedy tę wytwórnię kwasu kupić. Mianowicie kupujemy sobie ją na Warstocku. Trochę trzeba zjechać, trochę się w dół tutaj zjeżdża i ona jest tutaj. Ogólnie kiedy mamy już kupioną, że tak to powiem, znaczy zrobiliśmy misję, też tam mamy bota, którego możemy sobie kupić. Jednakże to kupujemy wersję podstawową. Żeby kupić ulepszenia, będziemy musieli wykonać jeszcze 10 zleceń od Daxa na telefon. Od razu po pierwszej misji warto jest sobie to zrobić, bo mianowicie się do niego tutaj dzwoni. My wtedy takie zlecenie od Daxa. Warto jest to sobie zrobić od razu od pierwszej misji i klikając właśnie tutaj poproś o pracę. Dlaczego? Ponieważ misje od Daxa mają cooldown wynoszący 48 minut. A co za tym idzie, skoro 48 minut jest cooldownu, no to jakby to też powiedzieć, no 10 misji trzeba zrobić. Misję zrobisz tak, że to zajmie godzinę. Trzeba od razu, nazwijmy, że to robić. Tak po prostu, nie? Im szybciej, tym lepiej. No i mamy też jeszcze ostatnią rzecz, która tyczy się też jednocześnie premii w tym tygodniu. Mianowicie tutaj na mapie mamy coś takiego zaznaczonego jak Quick Farm. I Quick Farm jest to rzecz oczywiście na premię razy 2. Z tego nie zarabia się jakoś dużo, bo tam w okolicach 50 koła, ale to nie jest istotne, ponieważ istotniejsze jest to, że mamy związane z tym zadanie tygodnia, kiedy musimy dostarczyć wszystkie dostawy Quick Farm 5. I tu chodzi, żeby 5 razy to zrobić do końca. Zajmie to przeszło godzinę, nie ma niestety z tego nic więcej poza 100 tysięcy. No ale też o tym trzeba powiedzieć, że to jest taka najciekawsza rzecz w tym tygodniu, którą warto jest sobie zrobić. Tydzień jest beznadziejny i najlepszą zniżką jest tylko i wyłącznie zniżka na kwas, który i tak nie należy do najdroższych. I za osiągnięcia w zasadzie hajs się na niego zbiera. No i cóż, to jest w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Krótki, jak już mówiłem, ale wydaje mi się, że warto jest o tym mimo wszystko sobie przypomnieć i wam powiedzieć. Także to byłoby na tyle i do następnego, cześć!